Ale zostaliście wciągnięci w dramatyczną walkę dwóch małych ludzi, ludzi małych, nie mówię o wzroście, tylko o charakterze, ludzi, których rola w historii Polski jest znikoma. Rola Kaczyńskich, rola, więc, więc
Proszę Państwa, reakcja sali jest żywiołowa, ale rewolucja się skończyła i to se ne vrati. Mów dalej.
zwracam wam, zwracam wam uwagę, zwracam wam uwagę, że postępujecie dokładnie w ten sam sposób, jak środowisko Gazety Wyborczej, który, kiedy ktoś, kiedy ktoś próbował y, skrytykować, skrytykować Jacka Kuronia. Przepraszam bardzo, dziękuję. Co powiedziałem wobec Instytutu, to polecam. Pan, liczę na to, że panowie są bardziej światli. Do widzenia. Dziękuję.
Proszę Państwa,
Przepraszam, się wtrącę. Jak to dobrze, że w stanie wojennym nie mogliśmy robić zebrań publicznych, bo by się to nie skończyło.
Następna osoba. Ja, ja bardzo, ja bardzo panią, bardzo panią, bardzo panią przepraszam.
Nie obraża się prezydenta Polski.
Zaczekaj, Jacku, daj mi dokończyć.
Nie, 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 nie.
Pan, ta, pan Tadeusz wyraźnie powiedział. Proszę państwa, jesteśmy, jesteśmy jednak w szczególnym miejscu i bardzo bym prosił, żebyśmy wzajemnie, ja bardzo, bardzo bym prosił, ostudźmy emocje. Bardzo proszę. Następna osoba.
Pro, pro, aha.
proszę Państwa, nazywam się Kazimierz Kacprzak, jestem z Siedlec, fabryki robotnikiem, jestem działaczem Solidarności od początku do tej chwili i tutaj e, przyjechałem e, głównie z pobudek takich, że e, wiadomo, jest w mediach ogłoszona walka z I P N-em i chciałbym tutaj, e, myślałem, że tu są przyjaciele I P N-u, głównie z, zgromadzeni i że wypracujemy jakieś sposoby zapobiegawcze, żeby rząd nie mógł zaatakować i zlikwidować nam tej instytucji, którą ja osobiście jestem jej interesantem, wiem, że dużo już zrobiła i dużo jest do zrobienia.
Tylko proszę do...
Tymczasem, siedząc na tej sali, zauważyłem, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent dyskusji toczy się nie wokół I P N-u, jakie środki zaradcze podjąć i działania nas tu wszystkich w celu ratowania tej wspaniałej instytucji, natomiast wokół krzywdy, jaką wyrządzono Lechowi Wałęsie. Oczywiście tak samo jestem y, fanatykiem Lecha Wałęsy w odpowiednich czasach, natomiast y, dzisiaj ważniejszą sprawą jest na tą, na tą chwilę i na ten czas, jaką my wszyscy ludzie dobrej woli, jeżeli się za takich uważamy, jakie podjąć działania. Tu była jedna wskazówka podana przez panią, że musimy, prawda, zbierać podpisy i tak dalej. I ja bym bardzo prosił, jako człowiek mniej kompetentny od znakomitości, które tu zabierały głos, żeby osoby, które mają większą wiedzę w tym temacie, dały nam wskazówki, jakie mamy podjąć działania w środowiskach, w których żyjemy, żeby tą wspaniałą instytucję ratować. Tak, jestem interesantem jako działacz, jako osoba ze świadectwem, prawda, status pokrzywdzonego.
Ale już mówiliśmy, no.
Wiem, ile jeszcze chcę uzyskać od tej instytucji dobrych rzeczy i czas nie pozwala tej instytucji pracować. Są to lata i jeżeli pojawiła się realna groźba, że rząd Rzeczypospolitej wypowiada wojnę tej instytucji, to po prostu we mnie to budzi sprzeciw. A jeżeli teraz już mówimy o Lechu Wałęsie, jeżeli jemu krzywdę tak naprawdę zrobili, przypomnijcie sobie Państwo, przypomnijcie sobie Państwo, jak Lech Wałęsa wspaniale, ja jako jego wyborca i tak dalej, powiedziałem wszystkim, założyłem się, prezydenturę Kwaśniewskiemu podał na talerzu, mówiąc o nodze. To był minimalny procent. Sam sobie dużo zrobił złego.
Proszę, proszę, proszę kończyć, bo już...
Taka była prawda i tego nikt nie mówi, tylko teraz jacyś ludzie wspaniale krzywdzą Wałęsę. No.
Y,
Instytut na pierwszym miejscu, a Wałęsa to... to...
y, Janusz, ty...
Dziękujemy bardzo.
Ja... Ty, ty ad vocem teraz? Tak, to bar- bardzo proszę, prezes Kurtyka.
Proszę Państwa, ja po prostu będę musiał wyjść zaraz, więc jeśli Państwo pozwolicie, ja postaram się króciutko może podsumować tą dyskusję, czy, czy zwrócić Państwa uwagę na pewne dylematy, w których, z którymi musi się mierzyć Instytut Pamięci Narodowej. Otóż nie ulega wątpliwości, że obecnie na naszej scenie politycznej są dwie wielkie partie o rodowodzie solidarnościowym. Ja sam w rządzie pana premiera Donalda Tuska mam kolegów, z którymi jestem na ty. Nie mogę tego powiedzieć na przykład o rządzie pana premiera Jarosława Kaczyńskiego. No tak czy inaczej walka pomiędzy tymi dwiema partiami Toczy się nie tylko o dzień bieżący, ale również o symbole. Toczy się walka o sztandar, o ten sam sztandar. I sądzę, że tutaj istnieje wielkie niebezpieczeństwo, które jest teraz udziałem Instytutu Pamięci Narodowej. My zdajemy sobie sprawę z tego, że Instytut no, musi utrzymywać pozycję centrową, że Instytut Pamięci Narodowej nie może angażować się w bieżące konflikty polityczne. Bóg mi świadkiem, staramy się to robić najlepiej, jak potrafimy, ale materia, którą Instytut się zajmuje, chociaż metodologicznie prosta, jak miałem to parę razy okazję mówić, no jest taka, że dotyczy ludzi obecnie żyjących, jest taka, że dotyczy czasów obecnie żyjących, jest taka, że dotyczy zdarzeń, które dostarczają materiału do konstruowanych obecnie opowieści czy mitologii. I dlatego właśnie Instytut Pamięci Narodowej jest takim bardzo atrakcyjnym obiektem zabiegów czy ataków. Dlatego Instytut Pamięci Narodowej no, musi czasami dokonywać niezwykle skomplikowanych zabiegów, żeby w ogóle trzymać się z daleka od bieżących emocji. Wydaje mi się, że klucz do obecnej sytuacji to jest właśnie ta walka o sztandar, która się toczy, a co do której uznano, że Instytut Pamięci Narodowej może być przydatny w tym, żeby zdobyć sztandar. Ja mogę Państwu obiecać, że my staramy się, aby ten sztandar był wspólny, to znaczy, żeby wszyscy mieli świadomość, że nasze wspólne dziedzictwo, to, które ustawowo kończy się dla Instytutu w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, dziewięćdziesiątym, jest po prostu wspólne i że każdy ma prawo sięgać do tego dziedzictwa. My staramy się nasze działanie prowadzić w ten sposób, aby każdy, kto ma ochotę, czerpał z dorobku Instytutu Pamięci Narodowej, ale aby pozwolił temu Instytutowi pracować. No, mam nadzieję, że będzie to nam się udawało. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę prezesa S W S.
Ja bardzo przepraszam, ja naprawdę będę musiał wyjść i dlatego pozwoliłem sobie.
Wojtek. Wojtek.
Więc ja nie, nie będę oczywiście tutaj niczego podsumowywał, natomiast chciałem bardzo serdecznie podziękować panu prezesowi za obecność, za to, za to, że do nas przyszedł, a, ale, ale nie tylko panie prezesie, nie tylko panie prezesie, bo chciałem życzyć od nas wszystkich zdrowych, spokojnych świąt, panu i wszystkim pracownikom I P N-u, no i żebyśmy jeszcze z I P N-em przez lata spokojnie mogli naszą przeszłość badać. Wszystkiego najlepszego.
Dziękuję bardzo.
Dobrze, a my kontynuujemy dyskusję.
Dzień dobry, Grzegorz Rossa. Państwo polskie nie jest państwem niepodległym. Najwyższe władze nad państwem polskim znajdują się poza granicami państwa polskiego. Władza nad państwem polskim jest sprawowana przez agentury wpływu państw obcych.